Szanowni Państwo, Święta Bożego Narodzenia to magiczny czas. Wszyscy zasiądziemy przy wigilijnym stole, a w tym roku, w roku 2020, jest to szczególnie ważny moment dla nas wszystkich. W marcu zaskoczyła nas epidemia. Wszyscy jesteśmy troszkę zmęczeni obostrzeniami, wymogami Głównego Inspektora Sanitarnego. Ale w te święta chciałabym, życzę Państwu, żebyśmy o tym wszyscy zapomnieli, żebyśmy cieszyli się bliskością bliskich, żebyśmy, jeśli są takie rodziny, w których kogoś zabrakło, przywołali w naszej pamięci najpiękniejsze chwile z ich udziałem, bo to puste krzesło przy wigilijnym stole to historia. Historia naszych rodzin, historia naszych bliskich, historia tych, których bardzo kochaliśmy. Drodzy Państwo, rok 2020 to rok bardzo trudny dla wszystkich, dlatego szczególnie mocno i gorąco życzę Państwu, żeby ten piękny bożonarodzeniowy czas przyniósł Wam chwilę wytchnienia, chwilę radości i byście mogli dzielić ten czas ze wszystkimi, których bardzo kochacie. Każdy rok w życiu samorządu to także jego końcówka przeznaczona jest na podsumowanie, podsumowanie pracy. Ten miniony rok zapisze się pomimo tych wszystkich trudności jako dobry rok, gdzie udało nam się wykonać tak sztandarowe inwestycje jak ulica Nurska czy droga powiatowa w Kiełczewie. Dlatego z tej okazji pragnę, drodzy Państwo, wszystkim Wam podziękować za współpracę, za dobre słowa, za konstruktywną krytykę, ale również za ten codzienny, codzienny przekaz, motywację do pracy dla nas, samorządowców, dla moich pracowników. Chciałabym, żebyście w tym 2021 roku wyznaczyli sobie nowe cele, żeby się Wam udało je zrealizować. Życzę Wam, żebyście byli szczęśliwi, żebyście czerpali radość z tego, co robicie, a przede wszystkim, żebyście byli zdrowi. Wszystkiego dobrego.